Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest taki krótki filmik informacyjny na temat tego, że będę chciał nagrywać z widzami e, już dziś, czyli o godzinie tam, no załóżmy, myślę, że w dwóch godzinach to zrobimy, bo yy, w jednej godzinie myślę, że troszeczkę słabo. Yy, Pierwszą godziną będzie to godzina, no myślę, że piętnasta i myślę, że tak mniej więcej godzinę będę mógł poświęcić. I później o godzinie osiemnastej, no i tutaj myślę, że już ze dwie godziny poświęcę na to, chociaż no myślę, że też godzinę, chociaż nie zakładam raczej, nie zakładałbym raczej, że, że dłużej, a raczej tylko godzinę. Oczywiście z tych obu rzeczy będę nagrywał. Będę właśnie przyjmował wszystkich graczy, na którym save'ie jeszcze to nie wiem, ale prawdopodobnie na save'ie, na którym obecnie jeszcze gram solo. Widzowie będą właśnie mi pomagać tutaj na tym save'ie. Ustawię sobie, hmm, załóżmy, bo to jest ten save, tak, to jest ten save. No, załóżmy sobie max. O, widzicie moje hasło teraz na, na serwer, jakie zrobiłem. <laughs> No nieistotne. A hasła jutro nie będzie, także spokojnie. Ustawimy sobie maksymalną liczbę graczy. Myślę, że sześć lub pięć. Znaczy tak, jeden, jeden będzie ze mną grał, z któryś, nie wiem, czy tam Duszek, czy Damian, czy Matthew, czy kto tam się nadarzy. I plus no myślę, że tych tak z pięciu mogę przyjąć, czyli myślę, że na siedem będzie ustawione um, graczy. Bez żadnych modyfikacji oczywiście, nic nie będziecie musieli pobierać. Um, tylko wejść po prostu do gry. Będę oczywiście nagrywał. Yy, prawdopodobnie udostępnię w tym czasie Skype graczom, którzy dojdą tutaj do gry, yy, żebyście mogli właśnie w, wtedy yy, dołączyć też ewentualnie do rozmowy z nami. Yy, no chociaż to, to nie wiem, czy, czy to wypali, bo, bo to różnie bywa ze Skype'em, ale na pewno będę nagrywał, na pewno będę tutaj pisał z wami, tutaj czatu nam nikt nie zamknie, także spokojnie. No i mam nadzieję, że współpraca przebiegnie pomyślnie. Jeżeli ktoś tam w miarę dobrze będzie, że tak powiem, ogarniał, no to myślę, że będzie też szansa na to, żeby z nami zagrał yy, kiedy indziej też, czy, czy coś. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
No, także widzimy się dzisiaj o piętnastej lub o osiemnastej, albo no właśnie dziewiętnasta może bardziej bym była odpowiednia, bo no zobaczymy zresztą. Ja jeszcze w opisie oczywiście napiszę wszystko, co trzeba odnośnie tego, także trzymajcie się, no i cześć.